Sugi i w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Stumble Guys. Ale najpierw ukończyłem Stumble Passa, więc sobie dzisiaj całego otworzymy. Okej, najpierw Luchador. Epicki skin. Wyposażę sobie. Dobra, zwykłe, <clears throat> zwykłe lub lepsze. Losowa skórka. I rzadka czarownica jakaś, nie wiem. Rzadkie lub lepsze, losowa skórka. I bananek jest, duplikat. Aż trzydzieści, no. Żetony. pięćdziesiąt klejnotów, kolejne pięćdziesiąt klejnotów. <clears throat> Teraz animacja i zwykle lub lepsza. Skórka kolejna. Policjant. No i policjant. Losowa skórka, rzadkie lub lepsze. Pingwinek. Pingwinek. Żetony. Kolejne żetony. pięćdziesiąt klejnotów. Kolejne żetony. Losowa skórka, zwykłe lub lepsze. I... O! Tomas Socel... Skora, przepraszam. Możliwe, że to jest z piłkarzy prawdziwych Hazard. Okej. Losowa skórka, rzadkie lub lepsze. I rycerz. No fajny. Tego jeszcze nie miałem. Emotka. Nowe kroki. pięćdziesiąt klejnotów, dziesięć żetonów i losowa skórka zwykła lub lepsza. I Start Gate. <clears throat> Kompletnie nie kojarzę. Losowa skórka, rzadkie lub lepsza.
Grajek. Duplikat. O, nowe kryki, one są fajne. pięćdziesiąt klejnotów. Kolejne pięćdziesiąt klejnotów. dziesięć żetonów. I losowa skórka zwykła lub lepsza. Uuu, one... <clears throat> Wonder. Wanderer. Losowa skórka, rzadkie lub lepsza. Kurczaczek. Duplikat. pięćdziesiąt klejnotów, dziesięć żetonów, dziesięć żetonów. A i nowa emotka. I losowa skórka zwykła lub lepsza. Policjant. Kolejna. <clears throat> Losowa skórka rzadkie lub lepsza kolejna. <clears throat> Shop pracz. Fajny. Podoba mi się. Podoba mi się. pięćdziesiąt klejnotów. Nowa animacja. dziesięć żetonów. Kolejna animacja. pięćdziesiąt klejnotów, dziesięć żetonów. I losowa skórka rzadkie lub lepsza. I kosmita. Pomarańczowy. Póki co miałem zielonego tylko. Emotka. Losowa skórka zwykła lub lepsza. Pingwinek. Aj. Duplikat. Losowa skórka epickie lub lepsza. No. No może coś specjalnego, albo chociaż legendarne. Aj, król. Ale duplikat, chociaż tyle. Emotka. I mister Invisible. Czyli ten podstawowy skin, tylko że niewidzialny. Losowa skórka rzadkie lub lepsza.
Lisek. Aj, ale to też fajne. Blue Demon. Obejmij inny gracz, emotka. Mm. I animacja. No, jeszcze, okej. Teraz zastosuję sobie. Skina w brown, kolor nie trzeba. I okej. Użyj zamiast Bu. O, fajne, fajne emotki. O, może to jeszcze użyję zamiast rip. Jeszcze to. Mm. Najnowsze sobie będę wybierał. Animacje. Uuu, fajne. Chyba to sobie wezmę. Moonwalk. Koronki czy pióro? Dobra, koronki wezmę. No dobra, no to zaczynam pierwszą rundkę. Jungle Rule. Dobra. O, tu już niektóre osoby mają te, te takie nowe skiny, to coś specjalnego. Jest ta Walkiria, tylko że taka lodowa. No fajne skin. Kurczę, nie mogę się połapać trochę jeszcze z tymi. Nie mogę się przyzwyczaić, że zawsze kliknę sobie coś i no to później może przeszkodzić. Ej. Dobra, jestem. Jestem. Okej. Teraz tylko przeskoczyć. No i jest. Ktoś na lecie. U. Koniec rundy.
Fajnie było, jakby był Bot Bash albo... Mm, Block Dash? O, ale właśnie Super Flight. Jest. Postaram się przejść, bo to jedna z moich ulubionych mapek. No nie, na starcie od razu mnie to uderzyło. No nie! Dobra, nareszcie. Uuu, ale teraz ciężko będzie. Dobra, to pójdę sobie skrótem. No nie, coś mi dzisiaj nic nie wychodzi. Dobra, teraz mi wyszło. Hopso. <clears throat> pięć na osiem. Takie szybkie. No nie. Proszę, proszę. Będę? No nie, o Jezu, ile tu osób. No nie, kurczaki. No dobra, zaczynamy kolejną rundkę. Mega fajnie wygląda ten skinek nowy. Ten mister Invisible. Pan niewidzialny. A następna ma mapka to Pivot Bash. Jest, tam komuś na głowie. Dobra. O nie. O. Niechcący kliknąłem co innego, chciałem to ten ślizg jakby. O, teraz mi... No nie. Ale mi chociaż wyszło. Nie, no przejdę na luzie. A może nie aż takim luzie. Okej. Okay. Koniec rundy. Następna mapka to Laser Tracer.
No, raz na filmie wygrałem w finale, a to było słowie fartem. Hoppa. Tu mnie trochę, trochę blisko uderzyłem. O, tu niektórzy piąstki mają, no. Fajnie by było, jakby w następnym karnecie była ta piąstka. Wtedy kupię raczej i będzie to oczywiście na filmie. Hmm, jeszcze jedna osoba. No jest. Teraz będzie runda finałowa. Space Race. Lubię tę mapkę. Może wygram. O nie, jakie tu mam problemy. Tu już będzie ciężko. No pójdziemy standardowo prawą stroną. Ucieka mi ta platforma. Dobra. Tym razem pójdę sobie prawą stroną. O, ja nie trafiłem. Kurczaki. No dobra, to jeszcze tak na koniec filmu otworzę sobie hmm, takie, takie trzy zamrożone specjalne skiny, spiny. Hmm, tu akurat wyszedł. Ajajaj. Może coś takiego fajniejszego teraz? Aj. Dwa zielone, jeden tylko niebieski. O, też dwieście dwadzieścia cztery. To ile mógłbym epickich kupić?
Dobra, kupujemy no, ostatnie, ostatnie sześć epickich skórek. Albo nie. Kupimy trzy i na kolejnym filmie kupię kolejne trzy. No gdzieś tyle. No nie licząc karnetu, sześć. Proszę, było coś specjalnego. Oni... Ten taki ninja fajny. Tutaj kosmonaucik jakiś. Aj, wszystko było blisko. Takich tych coś specjalnego. No, ty legendarnych raz coś specjalnego. No dobra, to, to na dzisiaj tyle. Do kolejnego odcinka i